Dostałem fajnego giftboxa.
Hakowanie roweru.
Teraz będzie pełna moc. Siemano widzowie, widzimy się na skateparku w Stargardzie, lecz dzisiaj na czymś, czego pewnie nikt z was się nie spodziewał, czyli elektryczny składak.
Na rampę dawaj.
Tolek się dorwał do mojej nowej maszynki, zobaczcie. <laughs>
Dostawa.
Jesteś pewien?
No ale korbą nie dawaj, nie dawaj korby, nie dawaj korby.
Bo będzie boost.
Ale nie kręć, nie kręć.
Yo!
Dobrze, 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 no. Nie widziałem tego gościa na desce nigdy.
Tolika ci nigdy na desce nie widziałem. O, dobra, sekwa.
Wow. Ale widziałem strach w oczach Patryczka, nie? W końcu ktoś przemyślał i wsadził te podstopnice do tego typu rowerków, bo zawsze jak z kimś jeździłem, to z tyłu trzeba było gdzieś na tylnym trójkącie te stopy umiejscawiać albo w ogóle w rozkroku jechać, żeby nie przeszkadzało ze sprychami, nie? <laughs>
Ale jeżeli we dwójkę jeszcze gorzej hamuje.
A wiesz co jest
No trzeba jeszcze dotrzeć hamulce. Tu ile mamy tu przebiegu?
Wiesz co jest najgorsze?
Ledwo 30 km.
Że jak czuję tak trzymam, to mi tak dupa lata na bok.
One się jeszcze docierają cały czas, ale no też nie są jakieś super rewelacyjne, nie? Chłopaki zwrócili uwagę na siodełko, bo jest amortyzowane, nie? Ale patrzcie teraz. Pyk. <laughs> No bo tu sobie można aku wyjąć.
A dlaczego to? A, no żeby, no oczywiście.
Do domu wziąć, załadować, taki bajer, nie?
To fajne.
Żeby nie trzeba było siodełka ciągle ściągać ze sztycą. A tutaj stan baterii, nie? Naładowanie akumulatora, można sobie kliknąć, luknąć.
Ile to trzyma?
Stacyjka jest. Wykręcić, pyk. No. Pojemnościowo super, super sprawa, bo do 100 km możecie na tym nawet przejechać, słuchajcie.
Ale czekaj.
To oczywiście jest w systemie na korbach, bo jak jeszcze będziecie ciężsi albo dłużej na manecie będziecie jeździć, no to naturalnie przejdziecie znacznie mniej. Ogólnie jak robiłem unboxing, to powiem wam, pierwszy raz rowerek przyszedł tak bardzo dopieszczony, nie?
Tutaj ponaklejali takie osłonki, żeby w transporcie gdzieś o karton, o inne elementy roweru się nie porysował. Zobaczcie, tu jest dokładane.
Teraz smaru nie porządku.
Mało tego, dostałem fajnego gift boxa, instrukcja obsługi, standardowe rzeczy, zapasowe szprychy, słuchajcie, dali.
O, to może widać, bo nie mam.
Zapasową dętkę, dali nawet dodatkowe klocki hamulcowe, jak te się by wyrobiły, więc no pełen pakiet, na bogato, słuchajcie. Ziomek mówi, że będzie robił brief drop, słuchajcie. Drop normalnie mini rampy? Dawaj, będzie dobre.
Dawaj. Yo!
Aj, prawie. Wyżej, wyżej hop.
Yo! Yo!
Piona.
Co, to jest miejski rower czy co?
No miejski, na pewno nie skateparkowy, nie?
A
<laughs>
Jak to czerwony szybki jest.
ty, a jakiś kontent tutaj to pojedzie?
Nie, fajnie byłoby zrobić taki kontencik, ale wolę nie ryzykować. Bo ile ważysz? Mało, nie?
60 kilo?
No mało, no można by spróbować, ale...
Dobre, spawy są rudy, dobrze robił.
Wiecie, dobrze było gdzieś tam go opchnąć jeszcze później działającego, nie powiem, nie? Bo <laughs> to raczej mało taki ekstremalny rower jak dla mnie, ale no szkoda byłoby go rozwalić, nie powiem.
Ale musisz dać testy przecież.
Jednak parę tysięcy można przytulić, nie? Mhm. Kurde, spodnie dresowe sklejone taśmą.
Bo dziura jest, o.
<laughs> MMA, panowie, MMA, w ogóle outfit check.
MMA.
Po schodach?
No.
Nie, bo spadnie.
Dobra, dawaj!
Padnę, tak, czekaj, dam.
Nie, tak, na Titanica.
No dobra, dawaj!
Jo!
Ale dał radę! Człowieka, widziałem, jak cały tył tak się zapada w dół.
Dobra widzowie, jak już takie stunty wchodzą, to czas wykorzystać te podstopnice i próbujemy zrobić wheelie. Oczywiście wiadomo, że te podstopnice służą do tego, jak ktoś właśnie siedzi tak, tak jak przed chwilą Łukasz, to on może sobie tutaj dać te stópki, nie? No ale nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował na tym wheelie. <laughs> W ogóle patrzcie, teraz jest tryb chopperowy, nie? <laughs> Ale to musi śmiesznie wyglądać.
Szczerze? Normalnie.
Tak? Na pewno mniej niż jak na składaku, nie? O! <laughs> Jezu! O nie, myślałem, że to będzie łatwiejsze. Ogólnie ciężko jest zdobyć tą klamkę tutaj z przodu, żeby zahamować i sobie kontrolować to koło tutaj w trakcie balansowania, no ale próbuję. Mam w ogóle taki dziwny nawyk jak przy manualu na rowerze, żeby nogami go wypychać, ustawiać, no ale dobra. Próbujemy. Muszę dobrze poderwać na starcie i zaciągnąć manetę, to pojedzie.
Klucz nie istnieje.
Nope. Jezu. O! Ale to była walka o życie!
Jo!
Ciężko to opanować dalej, naprawdę.
Jo!
Chłopaki jak zwykle robią niekończący się serwis.
Dobra, chodź, robimy bajczek nowego koła.
No, tylko trzeba klucze do niego, nie?
Nie, to do tylniego.
Dobra, to chodź podjedziemy do Subaru. <laughs> Czekaj, wjedziemy na normalną drogę.
No. Później nie zabili.
Klucze mam? Dobra, mam klucze.
Prawie jak po schodach. No, koło jedziesz?
Jadę, bo tu trasa przełajowa, słuchaj.
<laughs>
<laughs> Nie, chciałem wjechać na beton, żebyśmy dwoje, wiesz, no jedziemy na jakieś szkiełko, coś, żeby nie było przypału.
O! No, przyspieszenie ma.
Na trzecim biegu lecimy dwie dyszki teraz. Ogólnie trzeba go odblokować, to będzie więcej mocy, także czekajcie widzowie, zaraz zrobimy hakowanie roweru.
Tiger Bonzo.
Bonzo.
O! O!
Jakie masz nakrętki? 19?
No.
No to powinno pasować, zobaczymy. Dobra. Otwieramy tutaj komnatę tajemnic. A widzisz, ja nie mam takiego klucza ten krzyża. Ale to mi wygląda na 19. <laughs> Ale właśnie, przecież ty nie wsadzisz to w pega.
O, boję się, że będzie... No, jest za krótkie.
<laughs> No nie wejdzie.
No.
No nie ma szans. No co, starałem się widzowie, nie? A czemu ty w ogóle dzisiaj na hulajnodze?
Bo kolano rip i przednie koło też jest rip.
Ale ty coś nie możesz tak się odkleić w tej hulajnogi. Widzę, że coś się wciąż mimo to trzyma z nią.
No, kupuję nową hulajnogę, ale rowera nie sprzedam.
Serio?
Nie, rowera nie sprzedam.
No, jakby ktoś chciał, to ja mam też hulajnogę na sel, ale słuchajcie, elektryczną.
To ja testuję.
Podbijajcie do mnie na priv, wbijajcie, już ją testowaliśmy. Była na odcinku, tak pomarańczowa od Kukirina.
Przychodzą do mnie kolejne nowe sprzęty, jak widzicie, co chwila jest coś innego, ja nie mam miejsca, gdzie to trzymać, także no, trzeba się pozbyć paru rzeczy, na których się nie bawię, więc odzywajcie się do mnie na Instagramie, piszcie, oddam znacznie taniej niż w sklepie, ona jest praktycznie nówka sztuka, także fajna okazja, podbijajcie, dogadamy się na pewno. Słuchajcie, dostałem ten rower w ramach współpracy od marki Fafrees, jest to model F20 Max, no i jak widzicie, no jest to pierwszy, jaki kiedykolwiek miałem fatbike'owy składak. Poza tym, że rama się składa na środku, złożymy ją też tutaj na kierownicy. Zobaczcie, pokażę wam w ogóle, jak to działa. Patrz, tutaj jest takie zabezpieczenie, ten plastik trzeba odsunąć, o i teraz można ją złożyć. Ten system też jest już dość znany. Miałem go między innymi w innym moim takim standardowym składaku elektrycznym kiedyś. No co? No tyle, nie? O, tak to wygląda. Pyk, pyk, zamykamy z powrotem, zakleszczamy. Tutaj standardowo to typowo to do góry, tu odchylamy. No i dzieje się magia. Przełamanie. <laughs> No, tak go sobie można złamać. Teraz trzeba odpalić tryb Hackermeister i wejść w oprogramowanie tego naszego sterownika. Tu jeśli się udało, to powinien jechać więcej niż 25 na godzinę. Uwaga! Aha, dobra. Zapomniałem, że mam włączony drugi bieg. Spokojnie. Spokojnie, widzowie. Dobra. Jest trójeczka. Teraz będzie pełna moc. Jest, dobrze, mamy to. 38,7. Jeśli komuś z Was spodobał się ten elektryczny składak, który, przypomnę Wam, zarazem jest fatbike'iem, także no, prawdziwe monstrum, monstrum z jakiegoś szalonego chińskiego laboratorium. Link do niego znajdziecie w opisie pod filmem. Standardowo zachęcam Was do zostawiania łapeczek w górę, pisania komentarzy, no i koniecznie subskrypcji kanału, bo ja widzę, że większość z Was wciąż nie kliknęła tego guzika. Oglądacie regularnie, ale nie klikacie subskrypcji. To jest około 70% moich widzów. Wiecie, na ile to subów by przyrosło, gdyby tak każdy teraz, albo chociaż połowa nagle kliknęła ten guzik? Zróbmy coś z tym. Zróbmy coś z tym. Popychajmy kanał, bo bez tego YouTube będzie go stale zakopywał. Dobra, ja spadam w chatę. Żegnam się z wami już dłużej, nie przedłużam. Siemaneczko.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle. Na mordę kuda. To ja i moja grupa. Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.